No hej wszystkim, ja jestem Nesqky, a to jest, moi drodzy, Last Epoch i w tym filmie chciałem wam się podzielić moim autorskim buildem, który stworzyłem sobie tutaj pod Heartseekera, czyli tego poszukiwacza serc całego, jeżeli chodzi o łotrzycę. Co jeszcze, to jest to build pod Heartseeker właśnie pod zimno, czyli cold pod kryta. Więc tak sobie wykombinowałem, miałem wiele jakby różnych koncepcji na ten build, ale skończyłem z tym, że gram pod zimno na krytyczne uderzenia, moi drodzy, i mnożnik krytycznych trafień, więc to jest całkiem fajne i całkiem fajnie to działa, więc stwierdziłem, że się z wami podzielę, gdyż build no prawie, prawie uznaję za skończony, szczerze mówiąc. Bardzo fajne itemy mam, więc no teraz wam pokażę. Więc zaczniemy, moi drodzy, od czego? Zaczniemy od umiejętności, tak mi się wydaje, czyli mamy tak, Heartseekera, prawda, mam tutaj Puncture, Smoke Bombę, oczywiście Shurikeny i Shifta, czyli te właśnie ominięcie całe, nie? Czy jak tam się po polsku nazywa, nie wiem, gram po angielsku, bo po angielsku jest po prostu mi łatwiej niektóre z rzeczy zrozumieć, szczerze powiedziawszy, bo w każdym ARPG-u jest w angielskim języku praktycznie to samo wszystko, więc pewnie wiecie, o co chodzi. I moi drodzy, drzewka tutaj za bardzo wam pokazywać nie będę, w sensie możecie sobie spauzować, jak jesteście zainteresowani, jak to wygląda, natomiast generalnie chodzi o to, że mam zrobioną konwersję na zimno, prawda, żeby grać pod zimno. Krwawienie jest zamieniane na Frostbite Chance i tak naprawdę stakuję krwawienie z rozerwaniem pancerza troszeczkę, tam koło stówy się kręci, coś takiego. Dodatkowo damage, bow damage, prawda, zwiększona szansa na krytyka. Generalnie jeżeli chodzi o moje statystyki, to bardzo mocno szedłem w krytyka. Zobaczcie, mam 63% szans na trafienie krytyczne oraz Critical Strike Multiplier to jest 300%. Natomiast jeżeli chodzi o obrażenia od zimna, mam 482. Więc to wszystko starałem się mniej więcej po trochu wszystkiego, że tak powiem, zimno i krytyk i właśnie mnożnik trafień krytycznych, ale przede wszystkim, moi drodzy, itemy. W łuku, no to wiadomo, bow cold damage to jest bardzo fajna statystyka, ponieważ to dodaje takiego płaskiego damage'a pod zimno. To jest lepsze niż procentowe, na przykład, nie wiem, 100, 105% zwiększone obrażenia od zimna. To, jak macie coś takiego na przykład plus 20, plus 30 bow cold damage, to to jest lepsze niż procentowe zwiększenie, bo to zwiększa wam <clears throat> po prostu płaski damage od zimna, natomiast procentowy damage od zimna zwiększony, to on zwiększa procentowo od waszego właśnie płaskiego damage'u, czyli tego domyślnego, który macie, nie? Więc ja w ten sposób go zwiększam i to się łączy, taki bow cold damage łączy się też z <clears throat> Jakby z powiększeniem poprzez procenty, które macie na swojej postaci. Dodatkowo Critical Strike Multiplier, no to o to się starałem. No i oczywiście fajna baza łuku, ponieważ baza daje mi szansę na krytyka i właśnie mnożnik krytyczny, więc to jest bardzo fajne. Dodatkowo bow damage bardzo wysoki. Dalej no to hełm, ja sobie tutaj wykraftowałem, moi drodzy, hełm legendarny, 16 zręczności, większy armor, 1 do wita, tutaj nie pykło, ale generalnie ten hełm uważam, że jest bardzo fajny, ale do momentu, aż go skraftujecie. Jeżeli nie macie, jeżeli macie unikat, to nie polecam go nosić, tylko dopiero jak możecie skraftować, bo fioletowe hełmy są po prostu lepsze niż ten unikat. Ten unikat dopiero staje się fajny, gdy możecie go skraftować na co najmniej dwa jakieś fajne bonusy, prawda? Amulet, moi drodzy, no to cold damage, no i resy i krytyk. Jeżeli chodzi o moją zbroję, no to mam +1 do mojej umiejętności głównej Heartseeker, a tak no to mam zwiększone obrażenia od łuku i tak naprawdę odporności ze zwiększonym życiem, nie? Dużo armora, na tym mi zależało, dużo armora i co jest bardzo ważne, szansa, nie wiem, czy widzicie, to jest bardzo fajna baza, ponieważ ona mi daje aż 13% szansy na Glancing Blow. Glancing Blow to jest podstawa do tego, żeby przeżyć na tej postaci, ponieważ Glancing Blow to jest taka pasywna umiejętność na łotrzycy, dzięki której jak dostaniemy hita, to przez jakiś tam czas załącza nam się właśnie Glancing Blow, który powoduje, że dostajemy aż o 35% mniejsze obrażenia. To jest właśnie Glancing Blow, moi drodzy, więc to jest bardzo fajne, <clears throat> bardzo fajna umiejętność. Dodatkowo mam tutaj kolejną legendarkę, Bow Attack Speed, prawda, i generalnie to jest bardzo fajny item. Jeśli chodzi o mój pasek, no to resy i cold damage tak naprawdę i tyle, i zamrażanie, ponieważ freeze rate multiplier też poszedłem mocno w zamrażanie, co warto trzymać powyżej chyba tych 200%, tak mi się wydaje. Ile ja tutaj mam? Other, <clears throat> nie wiem, jak to wam pokazać, bo nie pamiętam, gdzie to jest, ale mam około 200%, nie, 124, nie, 1242. 1242% mam, jeżeli chodzi o zamrażanie. To jest bardzo ważna umiejętność, ponieważ ona może i wam drastycznie nie zwiększa obrażeń, ale daje wam dużą kontrolę, bo jak atakujecie wszystkich wokół, to zamrażacie ich dzięki temu. A jak ich zamrażacie na tą chwilę, no to wiadomo, że to jest kontrola, oni was nie mogą bić. Więc to jest bardzo fajne do kontroli i defensywne to jest po prostu bardzo fajne, nie? Dodatkowo, jeśli chodzi o pierścionki, no to zręczność, siła i cold damage, a tak no to poza tym no to resy, nie? Odporności i krytyczne uderzenie, po prostu zwiększenie szansy na krytyka.
Jeżeli chodzi o moje rękawiczki, no to armor, prawda, czyli ten pancerz, resy, no i oczywiście krytyk z zamrażaniem. Jeżeli chodzi o relikt, no to tutaj fajny mnożnik mi się trafił. To jest bodajże tier 7, nie? No właśnie, fajny bonus mi się tutaj trafił, aż 49% zwiększony mnożnik trafień krytycznych. Dodatkowo baza bardzo fajna, bo też zwiększa szanse mocno na trafienie krytyczne, zręczność, no i oczywiście odporności. Jeżeli chodzi o buty, no to polecam ten unikat, ponieważ ten unikat sam w sobie jest bardzo fajny, zwiększa bardzo fajnie movement speeda, dodaje dużo zamrażania. Tylko warto podkreślić, że tutaj im więcej mamy zręczności, tym mniej mamy odporności na zimno. Więc to trzeba mieć na uwadze, ponieważ zobaczcie, jak zdejmuję te buty, to zobaczcie, jak mi resy wzrastają, zarówno na fizyczne, jak i na zimno. Co nie? A jak ubieram te buty, to maleją, ponieważ mam bardzo dużo zręczności. Mam 55 zręczności na swojej postaci, 17 siły, 2 wita, więc tak to wygląda. Jeszcze mogę wam pokazać pasywne umiejętności, więc tak, jeżeli chodzi o Łotrzyka tutaj to <clears throat> starałem się poszukać zręczności z życiem, tak naprawdę, to była podstawa dla mnie, plus to jest bardzo fajne. Jeżeli chodzi o Blade Dancera, tutaj dałem 8 punktów w to, to jest must have, to jest obowiązek, ponieważ to jest ten Glancing Blow, o którym mówiłem. I jak wymaksujecie, to macie aż 16% szans na to, że jak was mobek trafi, to będziecie mieli tego Glancing Blowa, dzięki czemu będziecie mieli fajną przeżywalność. No i na Marksmanie, czyli na naszej głównej postaci, <clears throat> mam w ten sposób rozdane punkty. Bardzo fajne jest to. To daje najwięcej moim zdaniem obrażeń, ponieważ tutaj <laughs> cała reszta możecie sobie skopiować jak chcecie, natomiast tutaj jest bardzo fajne to, gdyż to nie jest jeszcze kompletny build w 100%, ponieważ tutaj pewnie jeszcze coś można zrobić lepiej, gorzej, mówię, to jest autorski build, robię to mniej więcej po swojemu, natomiast <clears throat> co jest fajne, to te dwie rzeczy. Dlaczego? Dlatego, że zobaczcie, tutaj wyczaiłem, że to powoduje, że ataki z łuku, zobaczcie to, ataki z łuku zadają jakby moje ataki z łuku, prawda, czyli na przykład Heartseeker korzysta z jeszcze większej ilości many. I wait, jaki jest sens zwiększać sobie punktami zużycie many na umiejętności? Ano taki, że to Ethereal Arrow spowoduje, że im więcej używamy many, tym więcej zadajemy obrażeń. Ja w tym momencie mając 4 punkty mam, że jakby mana cost to jest 40% więcej obrażeń i mogę aż do 100% dobić w ten sposób, nie? Więc to jest bardzo fajne, ale żeby mieć to wymaksowane, no to trzeba mieć troszeczkę regeneracji many, której ja nie mam, więc w tym momencie w pasku przede wszystkim będę szukał, ale być może w pierścionku, zobaczę, pasek i pierścionek, będę szukał w tym momencie regeneracji many, ponieważ to jest coś, co mi się mega przyda, ponieważ to zwiększy znacznie obrażenia. I moi drodzy, jestem na korupcji 200, pokażę wam króciutki gameplay na losowym monolicie Jak to wygląda, jak się prezentuje ten build, moi drodzy, nie? <clears throat> Tak więc tak to wygląda. Głównie latam na jakby smoke bombę rzucam często. W ten sposób wygląda mój gameplay, o proszę bardzo. I tak właśnie latam na tych dwusetkach, moi drodzy, nie? Jakieś tutaj czempionki, nie czempionki też zlatują bardzo szybko. Coś tutaj wyleciało. Ok, to sobie wezmę. I proszę bardzo, zobaczcie sobie, jak to wygląda. Ja po prostu sobie latam, klikam sobie bombę dymną, prawda? Ten shift cały na umiejętność, no i po prostu spamuję sobie cały czas Heartseekerem. Shurikenów nie używam oraz Puncture też nie używam, ponieważ to używa się automatycznie przy Heartseekerze, więc nie muszę używać. W sensie shurikeny automatycznie odpalam, zużywając bomby dymnej, ponieważ jedno z drugim się fajnie zazębia w drzewku. Natomiast tę umiejętność Puncture, <clears throat> no to to jest umiejętność, którą używam przy rzucaniu Heartseekerem. Co nie? Czyli tym poszukiwaczem serc, moi drodzy. Więc tak to wygląda. Tutaj jaszczurkę możemy sobie dorwać. Proszę bardzo. Może nie one-shotuję wszystkiego, ale jest takie trochę jakby poczucie one-shotowania wszystkiego, szczerze mówiąc, tak mi się wydaje, nie? Mam takie odczucie delikatne, więc tak to wygląda. O, proszę bardzo. Można sobie ukończyć tę mapkę przy okazji w pełni. Wam pokażę przy okazji. Może jakiś czempion będzie na końcu, to wam pokażę, jak na czempionie sobie radzę. Ale generalnie myślę, że tym buildem mógłbym na spokojnie 300 latać w tym momencie, ponieważ na tych dwusetkach ten damage jest bardzo mocny. Chociaż są rzeczy, które jeszcze potrafią mnie zone-shotować i potrafię zginąć po prostu od one-shota. To jest czempion, który właśnie zleciał, był, ale już się zmył, moi drodzy, więc tak to wygląda. Idolek nieciekawy, więc idziemy dalej. Teraz zaraz będzie koniec mapki, więc będzie można się pożegnać z odcineczkiem, moi drodzy. Postanowiłem nagrać dla was ten build, ponieważ jestem dumny z tego, gdyż złożyłem to sam. A zawsze jestem najbardziej dumny z tego, jak złożę build całkowicie od zera sam, ponieważ no, według mnie nie ma nic bardziej pięknego niż złożenie buildu samemu od zera, autorsko, który działa, na którym można sobie fajnie latać po endgame'ie, nie? Bo co innego jest latać setki, a co innego dwusetki. Na początku tym buildem się troszeczkę męczyłem i szukałem, co by tutaj zrobić. Grałem pod krwawienie, które zamieniałem na odmrożenie i tak dalej. I to też tak średnio działało. Później stwierdziłem, że idę pod krytyka i szczerze wam powiem, że uderzenia krytyczne, szansa na krytyka i mnożnik krytyczny To był sukces tego buildu, moi drodzy, nie? To był naprawdę sukces, ale też bardzo duża ilość zamrażania. Nie wiem, czy zauważyliście, jak nie, to sobie cofnijcie, że ja bardzo dużo zamrażam. Może trochę za duży mnożnik zamrażania mam na tej postaci i poświęcę go trochę na regenerację many, żeby tam sobie w pasywki rozdać. Natomiast uważam, że zamrażanie jest bardzo ważne w tym buildzie, ponieważ to daje dużo kontroli, tak jak mówiłem, defensywy mimo wszystko to daje, nie? Plus w pasywkach mam rozdane punkty, teraz wam nie pokażę, ale mam rozdane punkty, że jak jest ktoś zamrożony, przeciwnik, to ja mu zadaję większe obrażenia. Im więcej dolegliwości on ma na sobie, tym ja mu zadaję większe obrażenia. Mam coś takiego rozdane, nie pamiętam, albo w drzewku, albo w Heartseekerze tutaj gdzieś. Natomiast mam takie coś punkty rozdane i to też dobrze działa przy, moi drodzy, zamrażaniu. Więc mam nadzieję, że wam się taki filmik luźny spodoba, jeżeli chodzi o build. Kilkunastominutowy, widzę, że właśnie 13 minut minęło, więc moi drodzy, ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, dajcie znać w komentarzach, czy gracie jeszcze w Last Epochka, czy już nie gracie w Last Epochka. Ja gram 96 level, jak widzicie. No i chyba powoli zmierzam ku setnego levela. Nie wiem, czy będzie mi się chciało go wbijać. Być może tak, być może nie. Zobaczymy, natomiast jestem mega zadowolony z tego, jak ten build w ogóle stworzyłem, nie? Jestem ciekawy, aż sobie porównam z innymi ludźmi na YouTubie i tak dalej, na forach różnych, jak ludzie budują ten build i jak bardzo mój odstaje od ich buildów, jeżeli chodzi o rozdanie punktów w drzewku, umiejętności, skilli i tak dalej. Jestem mega ciekawy po prostu, jak to wygląda, nie? Więc moi drodzy, trzymajcie się, bawcie się dobrze i polecam bardzo serdecznie ten build, ponieważ jak widzicie, on kosi niemiłosiernie, jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemny. No i cóż, do zobaczenia, tak więc trzymajcie się, do usłyszenia i do następnego filmu na moim kanale, moi drodzy. Heos!